Witaj w tym kolejnym odcinku, 11 chyba. Szybciutki odcinek, otwieramy dwie paczuszki za SBC. Sorry, że nie było tak długo odcinka, pokażę wam jeszcze mój skład. Nie komentujcie, co się z nim stało, bo te pieniądze wydałem właśnie na te paczki. Jutro też będzie odcinek, będą tam dwie paczki za złoto. Dwie złote paczki, znaczy i lecimy. Paczka piłkarzy Elektrum. Czy paczki się opłacą? Pierwsza paczka i nie mamy ekranów. Jest to karta UCL, a jest to Fabian, czyli ekrany. Już jestem troszeczkę zarobiony. Ok. Fabiana już wysyłamy na listę transferową, w sumie tak jak tych wszystkich. Fabian zawsze spoko. I teraz ta dobra paczka. Proszę. Jej. Dajcie mi coś. Jej, proszę. Jej. No i nie dali. A idź. Sawić. Dobra, dobra ocena, ale właśnie straciłem pieniądze. Okej. Dobra, taki króciutki odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobał. Do zobaczenia, cześć.